Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrośl z jego korzenia i spocznie na niej duch Pana, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni Pana. Tak w dzisiejszym pierwszym czytaniu prorok Izajasz rozpoczyna opis swojego proroctwa, które jest proroctwem o Mesjaszu, który przyjdzie. Po czym poznać tego Mesjasza? Prorok daje nam jasne wskazówki. Spoczywa na nim duch Pana. Duch, którego owocem, którego znakami są mądrość, rozum, rada, męstwo, wiedza, bojaźń Boża. Zobaczcie, że tego wszystkiego doświadczamy również my w naszym życiu. Przyjmując Boga do naszego życia najpierw w sakramencie chrztu, później w sakramencie bierzmowania, On pragnie dawać nam te dary, On w nas zamieszkuje i pragnie nas właśnie prowadzić, ofiarować nam te wszystkie dary. Pytanie jest tylko, czy chcemy je przyjąć. Czy jesteśmy na nie dostatecznie otwarci, a wcześniej może, czy jesteśmy ich dostatecznie świadomi. Jednakże wróćmy do proroctwa o Mesjaszu. Spoczywa na nim duch Pana i owocem jego przyjścia jest sprawiedliwość. Sprawiedliwość, która przejawia się przede wszystkim w sprawiedliwym sądzie. Mesjasz, który nie sądzi z pozorów, ale wydaje sprawiedliwy wyrok. Tak o nim mówi prorok. Ponieważ on, jako Bóg, zna serce ludzkie bardziej niż człowiek sam samo swoje serce zna i potrafi osądzić nasze intencje, zamiary, nasze postępowania w swojej wszechmocy, w swojej sprawiedliwości, w swojej ogromnej miłości do nas. Widzi nas i zna jak nikt inny na świecie. I owocem tej sprawiedliwości jest wewnętrzny, ale również i zewnętrzny pokój i zgoda. I znów prorok, podobnie jak w innych swoich wizjach, opisuje dość idyllicznie, dość barwnie, można powiedzieć bajkowo i trochę nierealnie opis tego pokoju, owoców tego pokoju.
Jezus Chrystus, Jego Słowo, przychodzący Mesjasz, jest znakiem tej sprawiedliwości. Jego Słowo jest mieczem, które sądzi, które osądza nasze serce, a przede wszystkim, które jest drogowskazem sprawiedliwości, czyli podpowiada nam, mówiąc po prostu, w jaki sposób żyć sprawiedliwie. Obyśmy chcieli przyjąć Jego Słowo i postępować tak, jak On nam mówi, jak mówi nam Jego Ewangelia, jak mówi nam Jego życie, którego przykład nam zostawił i którego przykład przechowali ewangeliści, którego przykład wyłożył święty Paweł i przez wieki chrześcijanie żyli w ten sposób. Oby to było również naszym udziałem. Ta sprawiedliwość, która nie sądzi z pozorów. Możemy w tym Boga podpatrywać i uczyć się od Niego, gdy tylko przyjdzie nam chęć na ocenianie, a co gorsza potępianie innych.
Święty Tomasz z Akwinu napisał, że pokora jest taką cnotą, która sprawia, że człowiek jest otwarty na Boga, że człowiek nawet więcej niż tylko jest otwarty, ale że jest zdolny przyjąć Boga w siebie, przyjąć Boga do siebie. I Ojciec zakrywa mądrość nie przed tymi naprawdę mądrymi, ale przed tymi, którzy sami zakryli się zasłoną rzekomej mądrości, która już wie wszystko.
Chcesz więcej podobnych treści? Zasubskrybuj nasz kanał.